Witajcie kochani, zobaczcie, co ja dzisiaj dostałam na imieniny. Galaretkę, takie dzianko. I <laughs> najdziwniejsze jest to, że to jest mój pierwszy prezent, odkąd żyję, który dostałam, słuchajcie, od sąsiadów. No, zadzwonili do mnie z życzeniami i ich córeczka przyniosła mi piękne dzianko na imieninki. Stwierdziłam, że się z tym z wami podzielę, bo naprawdę odkąd żyję, to jest pierwszy prezent, jaki dostałam od sąsiadów na imieniny, słuchajcie. Mam nadzieję, że się wojna nie szykuje. <laughs> Nie no, żartuję. Także zobaczcie, no wyśmienity prezent. No po prostu trzeba to zjeść. Zobaczymy, jak to wygląda w środeczku. Tadam! Ach, pięknie. No po prostu pięknie. Naprawdę jestem w wielkim, wielkim szoku. I bardzo, bardzo serdecznie im za to dziękuję. Witajcie kochani. Kasiula już jest dzisiaj obrobiona. Przyjechał pan, kopytka ładnie jej obczyścił. Całe 50 zł za nią daliśmy. Przy okazji zrobił nam też Halinkę. Też 50 zł kosztowało obczyszczenie jej kopytek, bo ona ma takie dziwne, mocno zarośnięte. Teraz już nie ma. No i samemu nie byliśmy w stanie nad nią po prostu zapanować. No nie wiedzieliśmy, do jakiego momentu możemy. No, także już jest teraz ładnie obrobiona i w końcu czyściutka. Teraz sobie wcinają, pourwaliśmy im trawę tam z tyłu. Cały czas im coś tu sypiemy, żeby w końcu tam wyżarły. No i weźmiemy się za te większe porządki. No ale wszystko po kolei. A Maciek siedzi, bo był niegrzeczny. No za Chiny nie pozwolił sobie, żeby mu kopytka obczyścić. Wkurzył się na pana, pan stwierdził, że nie będzie się w ogóle w niego bawił. No i tak co, został nieoczyszczony, będziemy musieli szukać drugiego pana. Witajcie moi kochani, zobaczcie, co jeszcze na imieninki dostałam. Miodzik wielokwiatowy od mojego tatusia. Tatuś nie prowadzi miodziarni, <laughs> że tak powiem, ale nasz zacny wujek, od którego podejrzewam, że ten miodzik jest drogi, przystępny przysmaczek. <laughs> Ale zobaczcie, kochani, co sobie zakupiłam. Lechild zgodnie z planem. Książeczka ma 410 stron. Druczek, który wprost uwielbiam. No naprawdę przecudnie jest wykonany. To nie zakładeczka, ale no niech będzie chociaż to. Jak zwykle żadnych zakładek nie ma. Czy coś mnie tutaj zainteresuje? Być może drugi sen, ale to być może. Trzynastkę czytałam. Świetna książka. W labiryncie nie czytałam. Nie wiem, co to może być. Jakiś zaklinacz. No, być może coś ciekawego. Dobra, wrzucę sobie w sam środeczek. I teraz tak. Tu zobaczcie, to są trzy części. O, tom pierwszy z serii Inspektor Gamache Louisa Penny, Martwa Natura.
Powiem Wam tak, druczek taki sobie. Ja wiem, że niektórzy mówią, po co patrzeć na druczki, ale wiecie co, niektóre są tak przejrzyste, że aż się po prostu chce je czytać, chce się je kupić. A więc tak, to będzie pierwszy tom, tu jest drugi tom, Zabójczy mróz. Taki sam druczek jak tam. Też nie jest zły, ale już nie jest taki dobry jak Zgodnie z planem. Co tu jeszcze mamy? Trzeci tom, Najokrutniejszy miesiąc. Jakaż to będzie gruba nasza ta książeczka. Około 425-6 stron. Zobaczcie grubość. Tak to się przedstawia wszystko. O, moja zacna książka pięknie poprawiona. No to słuchajcie, ja się zabiorę za czytanie. Jeszcze muszę skończyć tamto Maybe Now. Jeszcze mi zostało gdzieś około 100 stron. No już dawno bym to przeczytała, ale ostatnio tyle miałam roboty, że to jest po prostu masakra. Naprawdę, tu jechać, tam jechać. No i jeszcze troszkę muszę się zabrać za mój bum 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 pyszysty miodziczek. Uwielbiam miodziki, nie wiem jak wy, a takie prawdziwe są najlepsze. Tu widać, że poszło dużo cukru, bo jest tak mocno zbity. Chociaż też wielokwiatowe też takie bywają. No ale co? Pszczółki wiedzą, co robią najlepsze. To słuchajcie, kochani. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Pa, pa!